No, bo słuchajcie, generalnie dzisiaj motyw jest taki, że nagrywam od razu odcinek sobie z tej rozgryweczki na live'ie. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu CYFER, a będziesz miał 3% zwrotu. No i słuchajcie, to będzie, moi drodzy, Hidden Murder. Motyw jest taki, wy zaczynacie z kamiennymi przedmiotami, ja zaczynam z Prot 4-3, właściwie z jednym z setów, bo mam przygotowane parę zestawów, z czego jeden jest śmieszny. I de facto po 20 minutach zaczynam na was polować. I misja jest taka, że albo wy mnie musicie zaciukać wszyscy razem łącznie, albo ja was zaciukam i wygrywam, albo ja, albo wy. I ruszyli, szczerze mówiąc, to patrz, jak z kopyta ruszyli, drewno na spawnie zbierają grzyby. LOL, to jest w ogóle kozak pomysł, bo nie pomyślałem o tym, że przecież są grzyby dookoła, czyli inaczej mówiąc, mnóstwo jedzenia. 1800 sekund? To na pewno tyle? Dobra, tyle może być w sumie. Dobra, czaty, teraz robimy... Wybieramy, który z setów mam, słuchajcie. Mam tu 3 zestawy. Piszecie na czacie 1, 2 lub 3. Którym zestawem mam z wami walczyć? Przypominam, jeden jest generalnie śmieszkowym zestawem, że tak powiem. Wszystkie są OP generalnie. Ja mam OP rzeczy, więc pamiętajcie. Więc na czacie na live'ie. Nie na czacie tutaj, halo. Więc piszemy. Słuchajcie, najwięcej chyba trójek było z tego, co mi się zdaje. Także wybieramy set numer 3, słuchajcie. No dobra, ja wam pokażę, co jest, słuchajcie, w secie numer 3. Właściwie pokażę wam każdy z setów, bo ja mniej więcej pamiętam, co jest w którym. Czekaj, to jest 3, dobra. Także wejdę sobie gdzieś wyżej oczywiście, żeby śmieszki mi czasami nie przyszły, nie pozbierały. To jest, słuchajcie, set numer 1. Elytra, koks, miecz i w ogóle. Uwaga, ile ty masz damage'a? A 10. Set numer 2, słuchajcie. No koks, siekierka, generalnie zbrojka to samo. Fajny łuczek, ale ograniczony, nie? I uwaga, set numer 3. <laughs> Żelazny prot 4. Mieczyk Knockback X, Fishing Rod i, słuchajcie, Dirt z Sharpnessem, który będzie moją ultimate po prostu bronią. Zbieżność liczb chciałem powiedzieć, że jest przypadkowa, nie? Po prostu obliczyłem, że 14 to najlepszy sharpness, jaki mogę dać na dircie, żeby robił obrażenia ładne. Dobra, idziemy sobie w tę stronę. Widzę nick pierwszy, słuchajcie. Czy to będzie mój pierwszy kill na dzisiejszym odcinku? Co? Owca! Jezus Maria! Jak mnie owca wystraszyła! Siema, typku. Dzień dobry, Steveson, siemano. I pierwszy, słuchajcie, gracz poległ ode mnie, cudownie. Ale kurczę typów tu jest. Dobra, elo, elo. Dobra, sami się tutaj podlewają, kurczę. Kurde, ugasiłem typa. Ej, no, palenie to jest, kurczę, normalnie, wiecie co, zakazane. Halo. Co to za papierosy tutaj popalamy sobie? Dobra, muszę ich klepać. Na szczęście to mówię, to ma jakieś tam obrażenia. Ej, nie będzie tak łatwo, jak myślałem. Ja myślałem, że wiecie co, z tym dirtem to wejdzie, wjadę se w czterech i elo. Ale prawdopodobnie mogę nawalać tak, o właśnie. Tak, mogę tak nawalać! God damn, czajcie to? Siema! Na jeden strzał! <laughs> +1 czaty, proszę. Za dobrą klepę PvP Minecraft.
Uklepię wszystkich dirtem mocy i tyle. Siema! <laughs> Dobra, co ty miałeś fajnego, typie? Ja tu zaraz... O, diamentowy miecz. Ale nie, ja mieczami, ja dzisiaj dirtem walczę. Jedzonka miałeś sporo. W sumie musiałbym popalić to wszystko, ale dobra, palił to pies. Ej, cudo idzie po prostu już. Ilu graczy zaciukałem? Wyłaźcie w ogóle spod serwera, jak już padliście, czaty. Diamentowe spodnie masz. O Jezu, a tu Mixder! Mixder Degrad! Mixder Degrad! <laughs> Czaty. <laughs> Jaki po prostu dobre. Ile już ich uciekałem? Ej, serio, ja mógłbym sobie jakiś licznik zrobić czy coś. Może w pluginie później ogarniemy, czy jakoś ten, żeby się wyświetlała liczba na przykład nad expem u góry, bo pewnie się da jakoś kolorowo ten kill count. Albo graczy do pozostałych na przykład. Będziecie musieli jakąś komendę wpisać, żeby dołączyć i tyle. Z tej śmierci jestem zadowolony. Jezus Maria, ale mi set zaorany. Muszę jakiegoś seta podłapać. Ja mam perły w ogóle! Ja ich nie używałem. Tak, dobry jestem jakby. Sorry, ale mówiłem, dzisiaj zestawy szykowałem, tak w sumie, jakby mnie tu ktoś zepchnął, miałbym kiepską grę. Ale jakby mam specjalnie poszykowane sety różne, żeby było śmiesznie. Jak mówię, możecie wymyślać jakieś śmieszne zbrojki i tak dalej, skórzaną Protection 20 na przykład, ale bez unbreakinga, czy diamentową tornsy takie, że panie, że mnie tylko z łuku się da, czy coś. Jakby spoko, nie? Dobra, widzę tam zawodowych, prawda, graczy. Dobra, idzie na mnie koks PvP, słuchajcie. Muszę z tym koksem PvP, żeby, kurczę, dobrze się dało. Jest noise, szczerze, ej. Ja się spodziewałem dzisiaj, bo mam mega zastój w PvP, nie? O, sojusz, cześć. Dobry sojusz. <laughs> Co to za sojuszowanie z murdererem? Halo. My walimy ich tam na... nie wiem na co można walić, słuchajcie. Nie na pyrkę, ale jakieś takie konkretne, ładne, słuchajcie, ułożenie. Na jakim serwie jestem? Na motycraft.pl. Tak. To jest chyba najlepsza reklama, jaką robiłem jak dotąd, nie? Polecam, polecam serwer. Będziecie mieli więcej takich horrible, tribe i tak dalej. Ty, ale jakby zrobić takie Hide and Murder jako oficjalną mini... Tylko to by było znowu ciężkie, bo jako oficjalna minigra to musiałoby, wiecie jak to działać? Musiałoby tak działać. Ej, typ przeżył. Super, wiadro mi wyszło. Nice. Czaty, możecie mi podziękować za najpiękniejsze wiadro na polskim YouTubie. Kurczę, przestrzeliłem, dobra. Nie będę typa gonił, bo szkoda czasu mi na niego. Czy ja mam coś przydatnego? Kelpy, super. Ej, właśnie, mogę im zgasić portal. Nie będą mogli tu wyjść. A jak wyjdą poza borderem, to mają lipę. A tam portal jest przy spawnie. Dobra, nie będę go gonił, bo w sumie tracę tutaj killi mnóstwo. Dla mnie się liczy, żeby ich jak najszybciej powybijać. Słuchajcie, bo więcej ich czym przeżyję, tym dla mnie jest ciężej. Bo oni się mogą steamować jak tamci, a tamci to robili dobrą robotę, że tak powiem. Dobra, witaj. Piękny dom, słuchaj. Chciałem ci pogratulować. Twój dom został uznany za najpiękniejszy dom na Minecraft Hide and Murder.
Serio, ale... <laughs> Jezus Maria, waleczny dirt wygrywa wszystko, słuchajcie, czaty. Waleczny dirt wygrywa wszystko, nie? Dobra, co ja mogę teraz zrobić? Border się kurczy. Zostało jeszcze tak z 19 minut, zanim będzie deathmatch. W tym czasie pewnie jakieś koksy się przygotowują na mnie. Jakie typy! A i to jest trap, ja wam mówię. It's a crap. It's a crap! <laughs> It's a trap, it's a crap. Dobra, jest ten koks, słuchajcie, kopania. W razie czego mogę orać, tylko pereł nie mam na pasku użyć. Właśnie, może wezmę sobie perły. W sumie. Jak mówię, ja mam OP rzeczy, ale że nie jestem specjalnie ostro PvP, to ze mną idzie wygrać, nawet na takich rzeczach. A z racji, że nie mam siekiery, można się tarczować przede mną. Tylko że ja umiem obchodzić tarczę. Kurde, typie. Fuck, źle postawiłem. Cyfru ślepy. Nie wiem na co ślepy, ale okej. Dobra, tam na spawnie się już ostro budują, <laughs> widzę. Ej, właśnie miałem zgasić portal, dobra. Dobra, walę cię tu i pięknie, słuchajcie, kolejny uwalony. Dobra, ja myślę, że całkiem ładnie, słuchajcie. I myślę, że to jest ciekawe, nie? Jest dużo lepsze niż jakby miał dzisiaj... Cześć, czaty, dzisiaj mamy Minecraft Hardcore, budowa farmy Gurdianów, odcinek 20, 2670 ten. A myślę, że takie coś fajniejszego jest. Jak czaty uważacie? Podoba wam się ten live? Możecie to wynagrodzić łapką w górę i bitcoinem. <laughs> Dobra, czy byłeś u fryzjera, nie, panie? Ja byłem u barbera. Wiesz, level wyżej taki, wiesz, jak jesteś klepa Minecraft PvP, no to barber to jest taki klepa Minecraft PvP gram od 5. roku życia. Zauważyłem coś ciekawego. Co to za próby trapowania mnie tutaj? Pff, dobra, ten typo jest niezły, a w sumie wywaliłem go, wbił z powrotem. Jak się kampi. I ktoś tu jest, ktoś tu jest. Nie podpowiadaj mi, ja nie mam patrzeć ten, ale... Dawaj. Siema, panie. Easy. Zgaś portal, dzięki. Dzięki, mordeczko, za przypomnienie. W ogóle mogę im zostawić prezent. Teoretycznie jak będą przy portalu, powinni z tego dostać, tak w teorii. I nice, jak nie wyjdą na deathmatch, to już są zginięci, nie? Kordy portalu w Netherze. Nice, mam nadzieję, że ten portal się gdzieś otworzy poza, nie? Później. O, czekaj. Od kiedy strzała nie wlatuje do Netheru? To nie wiem w sumie. Halo, dostajesz okręt. Ile w ogóle zabiera ten mój dirt, możecie mi powiedzieć? Dirt 14 sharpness. W ogóle to byłby dobra metoda mnie ściągnąć do jakiegoś, słuchajcie, dołu i strapować mnie tak. Nie, ja jestem człowiekiem, który w trapy nie umie za dobrze, nie? Chodź tu, złowić cię chcę, chodź, będziesz moją rybką. Zostań moją rybką, typie. Kurde bele, zrypałem. Super. Właśnie wiecie, co stało się? Perła leciała na tyle wolno, że sam się na perłę złapałem własną.
Dobra, ubity pięknie. Co ja mogę sobie wziąć z twoich rzeczy? Obsydian, nie może. Kobla mi się na pewno przyda. Dobra, walił tą wędkę, mało mi daje. Siekiery nie mogę, bo misją jest taką, żebym dyrtem się klepał. Ty, kilof diamentowy, dawaj. Pani Assassin. I myślę, że następnym razem na spokojnie zrobimy sobie motyw, że nie będę ten, że nie będę widział ników, wiecie, nawet bez waszej wygrania. Tower mod, a nie Better Towers? Czy jakoś tak to się, nie wiem w sumie. W sumie mam perły, czemu perłami nie wchodzę? O ty, panie Bobrze! <laughs> O, Pog! Ale serio, z enchantem mielibyście większe szanse. O shit, ten mnie uklepał ostro. Jakby było trzech takich jak on jeden, to kurczę, panie, już by mnie nie było na pewno na tej rundzie. Śmiesznie by było. Odcinek po 15 minutach, koniec. Pewnie zrobił drugą arenę. Albo bym dał komuś innemu dałbym być murdyryrym, nie? Uciekamy przed graczami. Ohoho! Dawka! Ohoho! Jakie mi plery zrobili! Dobra! Wiecie co? Nie mam szans z taką ilością ludzi naraz. Ja muszę tutaj, kurczę, ten. Gorzej, że perełek mam też ograniczoną ilość. Jak to... Gwardia Narodowa nam tu idzie, czaty. Muszę sobie Twitcha założyć i followka dać. Twitch generalnie, słuchajcie, jest po to, żeby co? Twitch jest, słuchajcie, stworzony w jednym właściwie celu. Ej, mam przecież knoka 10, ja jestem głupi. Mam ten... Twitch jest, słuchajcie, po to, <laughs> żeby, kurczę, wiecie co, żeby na pewno powiadomienia dostawać. Ja do was nie zejdę. Was chyba coś. Dobra. Dobra. Najbardziej bym tego złotego chciał uciukać. Tu mają enchantowane rzeczy, więc się robi niebezpiecznie. Tu, du, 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 du. Dobra, jeden uciukany. Perełkuję. Byle nie zrobić grafa, kurczę, z UHC youtuberów. Kiedy kolejna runda? Jak mówię, po odcinku dopiero zadecydujemy z kolejną rundą. Jak to będzie. Dziękuję bardzo za followka. No i pięknie, kurczę, followki wbijają. Może poszczędzam sobie... O nie, oni we mnie strzelają. Dobra, jednego muszę fokusować, bo z wieloma nie mam szans. Oczat, oczat, odejm. Dobra, idą do mnie. <laughs> Ja się cykam ich szczerze. Co jest grane? Moja strategia to jest łapać pojedynczych, którzy na plecach zostają. Jak ich uciukam... +1 czaty, proszę dla mnie. Fag. Fag. Fag razy 2.
Dobra. Siemano, siemano. O, Enderbit! Siemano, jestem na powierzchni, dobra. Dawaj nexta jeszcze, nie ma jedna giera na live'a, słuchajcie. Bo jak będę robił next i next, to wam się to znudzi po razie i tyle. I nie będzie ludziom przychodzić. O kurde. Pepega, chyba nikt nie trzyma się oddzielnie od nich. Zaraz deathmatch i będzie 100 na 100 mapa. Nawet perły mi jajo dadzą. Tam jest random. Dobra, wezmę sobie, przygotuję tak. Ej, ja mógłbym walczyć w sumie gdzieś wyżej, nie? Bo mam, kurczę, knoka 10, więc jakby... To też jest złoty miecz, więc Jezus, to ma tylko tyle... O Jezus! Serio? To ma tylko tyle użyć? Jakby o to chodziło, żeby tego nie można było notorycznie używać. Ej, walnąłem właśnie najgłupszą perłę ever. Chodziło mi w tego typa rzucić perłę i właśnie tak dojechać. Bo mi się złote jabłka pokończyły, więc muszę to pojedynczo rozgrywać. Jak mi się tak będzie udawało, słuchajcie, snajpić, to kurczę, mam szansę. Słabsze ogniwa muszę wybijać im po prostu. Tylko nie mam pereł aż tyle, żeby wszystkich wybić, nie? O, siemano typie. Siemano typie, dzień dobry. Kurczę, głupie drzewo. Gekon. Dobra, gekon ubity. Uff, jabłka mi się pokończyły, więc nie jest za dobrze. Wiecie co? Myślę, zamiast drugiego kobla wezmę sobie... O, siemano, dawka! Bo wiecie co? Bo jak ktoś biegnie na to, to ma slowa, nie? Siemano, dzień dobry. Trzymajmy się razem, dobrze, myślcie, musicie teamowo grać. Ja mówię, to polega na tym, że słuchajcie, wy jako widzowie musicie grać teamowo na mnie. Zostało mi... Fuck, 16 pereł. Niedługo <laughs> deathmatch. Ej, dobrze jest ich wybijać pojedynczo, bo mam przynajmniej jakieś szanse, nie? Jakbym się rzucił na całą chmarę, to mnie ubiją od tak. A o to chodzi, słuchajcie, żebym ja to logicznie rozpracował. I moim <laughs> pozdro silnym dyrtem rozwalił wszystkich. Czaty, czy chcecie takiego dirta dostać? Ja uważam, że każdy powinien mieć swojego dirta mocy. Czy wy to widzicie? To na mnie idzie wszystko generalnie, nie? Nie ma podkowania! Co, ja pozwoliłem potki robić? O, bad da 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 dice! God damn! Dobra. Dobra, good luck, nie? Że tak powiem. Dobra, zawsze jednego trafiam. Dobra, zostawiamy tak. O fuck. What? Fuck, przy takiej ilości ludzi nie jestem w stanie ich knokać nawet, a miecz sobie oram. 25 użyć, pozdro. Muszę uciukać takich pojedynczych graczy, bo z większą ilością... To gdzie mi z tą lawą? Ja wam chyba lawę zakażę używać. Lawa to jest ścierwo.
O, tych mam szansę urąbać, bo są nieenchantowani. Elo. Elo, elo. Fuck. Fuck! Dobra, wiem co robię, wiem co robię. Tarczy więcej używaj. Muszę uważać z używaniem tarczy, bo moja tarcza jest motyw taki, że mam dirta jako broń. I moja broń jest jakby stawialna, nie? Jako blok normalnie w Minecrafcie. Dobra, zajedzone, pięknie. O nie, mam zara. Nie mam, to jest moja ostatnia perła! Fuck that shit! Czaty nie ma po prostu, co? Nie ma to tamto. Moja kobieta! Moja kobieta mnie ubije! Nie! Nie dam się, nie dam się łatwo. Aaaa! Padłem! Padłem, nie myślałem, że padnę, słuchajcie. Także co, dla odcinkowych to jest już koniec. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę i subka, żeby było więcej takich fantastycznych odcinków. Jak byłeś na live, napisz oczywiście w komentarzu, że byłeś na live. Myślę, że fajna zabawa. Liczę, że będziemy się tak więcej bawić. Dobra, to kończę nagrywanie. Do zobaczenia, cześć.